O czym się nie rozmawia, nie rozmawia się o pieniądzach. Porozmawiajmy o pieniądzach, Natalia. Ile ty zarabiasz na Instagramie?
O.
Powiedz nam.
Okej, no zarabiam na Instagramie. Gdybym powiedziała, że nie, to bym skłamała.
Dużo, mało, średnio, bardzo dużo.
<laughs> Różnie, dlatego że Instagram nie jest moją stałą pracą i jest bardzo dobrym i fajnym dodatkiem do etatu. Natomiast miesiące są różne. I bywają takie, że nie zarabiam nic, a bywają takie, że zarabiam bardzo fajne pieniądze.
Mhm.
Drugą, trzecią wypłatę w miesiącu nawet.
Co to są bardzo fajne pieniądze, proszę pani?
Na przykład za jeden filmik pięć tysięcy złotych.
Jaka jest taka największa kwota, którą dostałaś za zlecenie instagramowe? Tak, to ja nie mówię, że to musi być jeden post, ale dost- ktoś się do ciebie odezwał, zrób mi coś tam, nie wiem, kampanię, filmiki, to, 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 to taki jednorazowo, taki, nie wiem, no strzał właśnie złoty, to, to, to jaka to była kwota?
Mhm. Mm. Jak tak cofnąć się w pamięci, to było, to, to, to wiem, mam, mam w głowie tą kampanię. Była bardzo fajna to kampania i to było siedem tysięcy złotych łącznie.
Mhm.